Radość po twoim ostatnim zwycięstwie nie trwała długo. Dotarły do ciebie smutne wieści o dwóch tragicznych stratach. Spasiony wieprz zajął jedno z twoich hrabstw, natomiast szlachetny lord Wełnowór dostał się do niewoli i został okrutnie zamordowany.
Dopilnowałem, aby ta kupa wełny zdychała w wielkich męczarniach. <laughs> Wyrwałem mu zęby, poobcinałem palce, połamałem kolana. <laughs> Dawno nie miałem takiego ubawu, a ty jak sobie radziłeś? Dopadłeś swoją zwierzynę? <laughs>
Wiele czasu spędziłem na rokowaniach z ludźmi, którzy przetrzymują w niewoli naszego króla, aż wreszcie uzgodniliśmy sumę wykupu. Trzeba, abyś jak najszybciej zaczął gromadzić fundusze. Możesz wykorzystać wszelkie środki, jakie tylko przychodzą ci do głowy.
Natychmiast rozesłałeś szpiegów do sąsiednich hrabstw, licząc, że uda ci się znaleźć skarbiec, któremu można by ulżyć. Twoi szpiedzy donieśli, że wąż zwozi złoto do jednego ze swoich hrabstw, gdzie pospiesznie wznosi też zamczysko. Przeprowadź atak z zaskoczenia i zagarnij złoto. Do pomocy otrzymałeś kilku kopaczy, którzy ułatwią ci zdobycie zamku.
Tak jest, szefie.
Już tam zmierzamy.
Tak.
Tak, mój władco.
My są pałkarze. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Czego ci trzeba?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Znowu znowu do tej ciemnicy.
No to na
Co znowu?
Czego? Co tak daleko? Tak jest, szefie.
Ależ to spory kawał drogi.
Tak. Tak. Ruszaj się, ps. Ruchy, ruchy.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Nie zgadzam się. Życie jest. My są pałka. Dlaczego?
O!
Wiesz, cierpię na klaustro. Czego ci trzeba? Nadchodzimy. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Jakieś polecenia? Kawałek drogi.
Wyczuwam kłopot.
Wróg został pokonany. Nie masz wystarczy. Wiadomość od twojego skryby. Ser, w skarbcu węża znaleźliśmy sporo złota, ale to nadal nie wystarczy na okup. Musimy zebrać pozostałą część złota innymi środkami. Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Szybki marsz!
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych.
Nowych rekrutów, ser. Mój panie. Wyruszamy. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Uwaga!
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Tak? Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Łucznicy w gotowości.
Czego? Ruszać się, psy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika. Mój łuk będzie ci służył.
Co znowu?
Mój panie! Kawałek drogi. Kawałek drogi.
Na rozkaz!
Kawałek drogi.
Tak. Och, to tylko taki mały kawałek.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Tak jest, sir. Ruchy, ruchy! My są pałkarze.
Uwaga! Sir! Na ramię broń!
Jakieś polecenia?
Nasz skarb pustoszeje. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Potrzeba drewna.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba drewna.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Czekamy na rozkazy, tak? Kawałek drogi. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Gotowi do boju, sir.
Łucznicy w gotowości. Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Kawałek drogi. Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na pozycjach. Naprzód. Uwaga!
Mój panie. Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? W okolicy zauważono ludzi węża, ser. Jakie są twoje rozkazy? Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Wiadomość od węża.
O, należysz do tych, co nigdy nie przestają próbować, prawda?
Czekamy na rozkazy. Tak? Odszukać cel. Łucznicy w gotowości. Wróg został pokonany. Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Kawałek drogi.
Uwaga! Na rozkaz!
Jakieś polecenia? Wojska węża atakują! Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Tak? Łucznicy w gotowości. Kawałek drogi.
Potrzeba kamienia.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Ser? Wyruszamy! Wyruszamy! Na ramię broń! Wyruszamy! Uwaga! Gotowi do boju, sir. Wyruszamy!
Wojska węża atakują! Kawałek drogi. Wróg został pokonany.
Na pozycjach.
Mój panie! Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Kawałek drogi.
Czego ci trzeba? Co tak daleko? Co tak daleko? Co tak daleko?
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Uwaga! Wyruszamy! Na rozkaz!
Zapasy w naszym spichlerzu powiększymy trochę pieniędzy, mój panie.
Tracimy trochę
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga, sir. Wyrusz.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę. Kawałek drogi, tak? Nie masz wystarczającej ilości towaru. Wojska węża atakują!
Potrzebujesz trochę pracy. Tak jest, szef.
Czego?
Co tak daleko? Co tak daleko?
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Dzień dobry, wasze.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości. Kawałek drogi. Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na ramię broń! Wyruszamy!
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Wojska węża atakują! Wróg został pokonany. Czekamy na rozkaz. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Kawałek drogi.
Uwaga! Gotowi do boju, sir.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę. Wojska węża atakują! Nie masz wystarczającej ilości towaru. Czekamy na rozkazy.
Uwaga! Na pozycjach. Uwaga!
Jakieś polecenia? Kawałek drogi.
Nie ma. Wiadomość od węża.
Nadużyłeś mojej cierpliwości. Czas wreszcie z tobą skończyć.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Jesteśmy zwycięzcami.
Pieniądze na okup wyruszyły do Ser Długoręki. Z pewnością król zostanie wkrótce oswobodzony. Choć w przeszłości zaszły między nami małe nieporozumienia, to jestem przekonany, że obaj możemy o nich zapomnieć. Masz moje słowo, że jeśli ogłosimy rozejm, będę przestrzegał wszystkich warunków.